Dobry. To będzie teraz wszystko na temat English Live Class z serialem Grace i Frankie. Jeśli ktoś tutaj zastanawia się nad tym, czy wziąć udział w tych zajęciach, czy nie brać udziału w tych zajęciach, to mam nadzieję, że za chwilkę będziecie znać odpowiedź. I mam nadzieję, że będzie twierdząca. Więc pokażę Wam za chwilę, to mi nie jest potrzebne. Cześć, Ewa. Słuchajcie, English Live Class jest dzisiaj o 19:30. To tak, żeby rozwiać wątpliwości. Jeśli oglądasz to gdzieś tam w przyszłości, to ten English Live Class jest dostępny na teacherola.com w zakładce sklep. Można sobie kupić do niego dostęp po fakcie. Tak samo jak możecie uzyskać dostęp do poprzednich English Live Class. Na przykład był z serialem Wednesday, to był pierwszy, potem kolejny był z serialem Modern Family i ostatni to było z serialem z HBO The Last of Us. No więc wszystkie trzy są tam dostępne i kupując dostęp do English Live Class dostaniecie też homeworki do tego, audio, checklistę oczywiście i listę pytań, wszystkie materiały i dostęp do tego nagrania po wsze czasy, czyli <laughs> możecie sobie odtwarzać nagranie ile razy chcecie. A kiedy bierzecie na żywo udział w English Live Class, to możecie po pierwsze odpowiadać na głos i wypowiadać się, a potem siebie możecie posłuchać na tym nagraniu, to jest też fajne zadanie, i możecie też brać udział w czacie na żywo. Więc w ten sposób kto jeszcze ma taką blokadę, która mu nie pozwala na razie się odezwać, nawet jednego zdania powiedzieć, nawet przeczytać czegoś, co czasami tam na slajdzie pokazuje jakieś cytaty. Czasem proszę, żeby tylko przeczytać ten cytat, bo to już jest coś, że powiesz na głos, choćby przeczytane jedno zdanie, to już jest naprawdę dużo, to jest krok do przodu dla każdego, kto ma blokadę językową. A może akurat zostanie przy głosie i powie jeszcze dwa zdania więcej albo choć jedno. Jeśli nie, to jest czat na żywo i bardzo proszę wtedy wszystkich, którzy nie chcą mówić na głos, żeby pisali swoje odpowiedzi tam w tym czacie, żebyśmy mieli między sobą dialog podczas tej lekcji. Słuchajcie, żeby mówić, trzeba mówić, nie ma na to innej rady. Żadne, wiecie, klikanie w aplikacji Duolingo czy robienie fiszek. Ja nie mówię, że to jest złe, ja sama to robię i polecam wszystkim, żeby to robili, ale to nie nauczy Was mówić. Nie będziesz lepiej mówić, bo więcej oglądasz seriali. Czy nie będziesz lepiej mówić po angielsku, bo nauczysz się już tylu słówek, że już będziesz mówić, no bo po prostu będziesz je znać. To tak nie działa, nie da rady, nie ma opcji. Trzeba mówić od początku z tym zasobem, co się ma. Więc to, co umiesz dzisiaj, to jest wystarczające do tego, żeby przyjść na live'a i powiedzieć parę zdań. Choćby, słuchajcie, na początku, wiecie, coś naprawdę, ja będę się starała zadawać pytania i takie trudniejsze, które możecie sobie pobrać właśnie w materiałach do zajęć. Tam są, cześć Ania, my się dziś widzimy wieczorem.
Te, wiecie, takie trudniejsze pytania, na które trzeba się trochę bardziej zastanowić, trochę większa, dłuższa jest ta odpowiedź. Co wiemy o małżeństwie Frankie? No, sporo wiemy, obserwując ją i Sola. Możemy dość dużo powiedzieć o tym, jaką oni mają relację, mieli relację. W porównaniu szczególnie z Grace i Robertem, ich małżeństwo wygląda kompletnie inaczej. Ona nie była w jego pokoju od lat i nawet nie widziała pewnych rzeczy, które tam były oczywiste. No więc słuchajcie, pytania będą bardzo zróżnicowane. Jeśli przerażają Cię pytania w tym, to się nie martw, bo to są tylko niektóre z nich, a dodatkowo będą jeszcze inne, o wiele różne, prostsze. Cześć Justyna, Grażyna. Mamy dzisiaj, no co Wam chcę powiedzieć, pytajcie, co chcecie wiedzieć, <laughs> co mogę Wam jeszcze pomóc. Więc słuchajcie, wracając do tego, że żeby mówić, trzeba mówić. To teraz pytanie brzmi, kiedy mówić, do kogo mówić, co ja mam mówić? Możesz mówić do siebie, to będzie taki pierwszy dobry pomysł. Możesz mówić do lustra, do psa, do kota, do dziecka, do kogo chcesz, kogo masz koło siebie, do ściany. Ania pyta, ile czasu będzie trwała lekcja. Zazwyczaj trwa godzinę. Nie przekraczamy raczej 60 minut. Na pewno nie przekroczymy. Mam wybranych 12 scen z serialu, więc wyświetlę Wam 12 takich kadrów i sobie będziemy rozmawiać na temat tego, co się teraz dzieje w tym kadrze, co kto powiedział, co się stało później, co się stało wcześniej. No i wiecie, to będzie po prostu tylko taka zachęta dla Was do tego, żeby mówić, bo o to właśnie chodzi, żebyście głównie mówili Wy podczas tej lekcji, a nie ja. Więc zachęcam do tego, żeby mówić, bo potraktujmy English Live Class jako okazję do tego, żeby coś powiedzieć na głos do ludzi i to jeszcze do obcych ludzi. Kamerki są wyłączone, więc wiecie, ta warstwa blokady też odpada, że patrzą na mnie, nikt nie będzie patrzył, nikt nie będzie wiedział w ogóle, kto co powiedział, kto jakie błędy popełnił, w ogóle kogo to obchodzi. Nie ma żadnego poprawiania błędów, to nie jest lekcja, lekcja, tylko to jest, wiecie, po prostu okazja do tego, żeby powiedzieć cokolwiek, nawet z błędem, nawet ze złą wymową, whatever. Ania pyta dalej, czy jest możliwość kontynuacji dla dalszych odcinków, czy to już spotkanie 1 do 1? I teraz, Ania, poruszyłaś taki temat, którego ja jeszcze sama nie poruszałam. Do tej pory robiliśmy tak, że English Live Class to była tylko jedna lekcja, tylko z jednym, jedynym odcinkiem. I to robiłam po to, żebyście sobie sami obczajali, który serial wydaje Wam się ciekawszy. Jeśli kogoś bardzo wciągnęła ta Wednesday, spodobała się ta English Live Class, to już wiecie, co robić z kolejnymi odcinkami i podobnie możecie je potraktować. Możecie sobie takie checklisty tworzyć też sami podczas pierwszego oglądania i na przykład przy drugim oglądaniu już sobie korzystać z własnoręcznie przygotowanej listy. No nie jest to proste, bo też nie wiecie może zawsze jeszcze na początku, na co zwracać uwagę.
Ale wracając do Twojego pytania, z Grace i Frankie będzie zupełnie inaczej, dlatego że po tym naszym English Live Class chcę ruszyć z małą kameralną grupą, która będzie uczyła się dalej z tym serialem. Chciałabym, żeby to było 6 spotkań, czyli 6 odcinków Grace i Frankie. Także miejsc jest bardzo mało, bo ta grupa będzie tylko sześcioosobowa i część miejsc już mam zajętych. Więc będzie kilka miejsc, żeby się zgłosić i wziąć udział w tych lekcjach na żywo. To będą lekcje w stałej grupie i będę chciała też robić coś takiego, cześć Michał, żeby Was do osobnych pokoi rozdzielać, czyli będziemy rozmawiać razem w grupie w szóstkę, w siódemkę, bo jeszcze ja, ale będę Was też rozdzielać do pokojów w parach, żebyście w swoich małych parach rozmawiali, także podczas jednej godzinnej lekcji będziecie rozmawiać z na przykład no, piątką osób, tak? Z każdym w grupie. Czyli jeżeli przez godzinę masz okazję porozmawiać z pięcioma, a nawet sześcioma osobami w 60 minut, czyli po parę minut z każdym porozmawiasz, jeżeli spotkamy się tak 6 razy przez 6 tygodni, to Twoja blokada językowa, jeśli nie zniknie, to na pewno się mega skurczy, no bo po prostu musisz rozmawiać, będziesz rozmawiać na 100%. Więc to jest mój plan, żeby ruszyć właśnie z taką stałą grupą, 6 osób, 6 tygodni. Szczegóły będę podawać już po English Live Class, bo na razie myślę tylko o tym. Dobra, więc tak, w materiałach do pobrania pobieracie sobie checklistę, pobieracie listę pytań. Co jest Waszym zadaniem? Wszystko tutaj mamy napisane, możemy czytać po kolei. Po pierwsze, watch the first episode of Grace and Frankie without this list. Just enjoy the show. Czyli za pierwszym oglądaniem, i to polecam robić z każdym serialem zawsze, jeśli to jest serial do nauki angielskiego, bo jak oglądasz dla przyjemności, to nie będziesz oglądać jednego odcinka dwa, trzy razy. Ale tutaj uczymy się z nowych zwrotów, więc słuchamy odcinka dwa, trzy razy, dlatego wybieramy krótkie seriale, a nie takie po godzinie jak The Last of Us, to był wyjątek. O Wednesday chyba też nie była taka krótka. Never mind. Może to nie były najlepsze wybory. Były. Było bardzo fajnie. Okej, Grace i Frankie. Oglądacie sobie tylko dla przyjemności. Próbujecie zrozumieć cokolwiek z tego wszystkiego, co się tu w ogóle wydarza, kim one są, jakie one mają problemy, co się dzieje. Wracam do tego za sekundę. Aniu, link do dzisiejszego spotkania za chwilę wyślę. Po tym live'ie dostaniecie wszyscy właśnie swój link i tam się zobaczymy.
Nie, spokojnie, nic nie umknęło. Ja to za chwileczkę wyślę. Już kończę, wiecie? Już kończę. No i dobra, oglądacie sobie serial, staracie się zapamiętać z tego cokolwiek, w ogóle zrozumieć cokolwiek, bez żadnych napisów, nie? Potem tak, look at the list and read it out loud. Try to connect them with the sentences. Who said the phrase? What was the context? Czyli po obejrzeniu serialu pierwszy raz biorę tą kartkę, czytam to na głos i sobie myślę: I've been so looking forward to this. Kto to powiedział, jaki był kontekst, kiedy to zostało użyte. I z tego, co pamiętam, powiedziała to Frankie lub Grace. I was so looking forward to this. To oczywiście było kłamstwo, które powiedziała, zdaje się, Frankie do Grace, bo one się nie szczególnie lubią, jak pewnie wiecie już, mam nadzieję. Nothing gets by you, to na pewno powiedziała Frankie do Grace. W restauracji, kiedy Grace powiedziała, że o, nie ma naszych mężów, co oni spóźniają się, a ona powiedziała: nothing gets by you, nic ci nie umknie. Ty, Sherlocku, jak ty tutaj wszystkie, jak ty ładnie, ładnie łączysz te kropki. Nothing gets by you, nic ci nie umknie. I w ten sposób przechodzicie przez listę. I wreszcie oglądacie serial drugi raz, watch the episode again, tick off the boxes next to the phrases you hear on the show while watching. Catch them all. Czyli tutaj sobie teraz oglądacie drugi raz i padło to. Jest, nothing gets by you. Odhaczam, usłyszałam ten zwrot. I've been so looking forward to this. Usłyszałam, odhaczam. Fajna zabawa, przysięgam. To się naprawdę bardzo sympatycznie robi. A szczególnie fajnie jest, kiedy któreś zwroty zostaną i nie zdążyłam ich wyhaczyć, nie usłyszałam ich, nie mam pojęcia, gdzie one padły. I zaczyna się szukanie. To jest po prostu świetne. Wtedy najwięcej się uczycie, czyli błędy tak zwane, czyli te pominięcia, te porażki, to są najlepsze dla Was, bo najlepiej zapamiętacie właśnie te informacje, które żeście tutaj sobie ominęli, bo do nich musicie teraz wrócić. Można albo wejść w transkrypcję odcinka, którą macie dostępną w Language Reactor na Netflixie, w co teraz nie będę wchodzić, albo gdzieś w internecie znajdziecie transkrypcja i sezon pierwszy, odcinek pierwszy. I tam zaczynacie szukać tych słów i w ten sposób to albo po prostu oglądacie trzeci raz i lecicie od nowa. Także może to być w ten sposób. Wszyscy, którzy biorą udział w wieczornych zajęciach na żywo, dostali też audio, czyli nagranie tych wszystkich zwrotów. Ja nagrywałam dla Was wszystkie te zwroty z odpowiednimi pauzami, żebyście mogli powtórzyć na głos. Może spróbujmy sobie razem. I've been so looking forward to this. Nothing gets by you. Straight up. Straight up. I have a very strong sense.
W ten sposób nagrałam wszystkie zwroty, żebyście mogli je powtarzać na głos i tyle. To jest cała praca, jaką wykonujecie z tą checklistą. Potem bierzecie sobie listę pytań i sobie ją po prostu analizujecie. Who and why is Frankie texting at the restaurant? Czy pamiętam, czy nie pamiętam, do kogo Frankie pisała SMS-a i dlaczego i co było w tym SMS-ie. Na pewno o tym będziemy gadać dziś wieczorem, pewnie nawet wyświetlę Wam właśnie tekst tego SMS-a i zobaczymy, do kogo go wysyłała. No i zastanówcie się, można tutaj uzupełniać checklista, jak również ta lista pytań jest edytowalna, więc można sobie w telefonie wygodnie wpisać odpowiedź i przyjść przygotowanym na zajęcia, albo można sobie tylko odpowiedzieć po prostu w głowie. Ale myślę, lepiej jednak napisać, wybrać te kilka słów i je tam umieścić i z większą odwagą odezwiecie się na zajęciach. Tak? Jeśli będziecie mieć te słowa klucze chociaż wpisane tutaj w odpowiedziach. Why did they all meet? Dlaczego oni się wszyscy w tej restauracji spotykają? Opisz scenę w restauracji. How did Grace feel when she was back at home? What did she say to Robert when he came to her bedroom? Oh, she said something interesting, but we're gonna talk about this all later in the evening. No i tak sobie właśnie odpowiadać na te pytania. Jeśli nie wiecie, wracacie do serialu i to tyle. My dzisiaj zobaczymy się wieczorem i będziemy sobie na te pytania wspólnie odpowiadać. Będzie fajnie, będziemy też sobie patrzeć na checklistę, bo może nie wszystkie te zwroty są dla Was jasne. Oczywiście można zadawać pytania, można pisać na czacie, można i należy, i po to to jest właśnie, żebyście aktywnie brali udział i powiedzieli cokolwiek. To jest po to, żeby przełamać się i powiedzieć coś do obcych ludzi. Czy jeszcze komuś mogę odpowiedzieć na jakieś pytanie? Czy w czymś jeszcze mogę pomóc? Dajcie znać. Jeśli nie, to będziemy kończyć. Link do pobrania tych materiałów jest w bio, ale też podyktuję go, bo jest prosty. teacherola.com/liveclass, double S, czyli 2S na końcu. Live class razem oczywiście przez V i 2S na końcu. Tam pobieracie materiały do Grace i Frankie. Grace i Frankie obejrzycie na Netflixie. Pierwszy odcinek, pierwszy sezon i tyle. Do zobaczenia dziś wieczorem o 19:30. Pa, pa!